No i, no i ten samochód czerwony mnie wyprzedzał, znaczy wyprzedzał, no omijał. I po prostu wyszedł przed tamtego, przed tego niebieskiego wyjechał, nie? Na wprost.
Czyli wymusił na nim pierwszeństwo, tak?
Tak, dokładnie.
Tu oznakowane swoje auto?
Oczywiście trójkąt tam jest, został też najechany trójkąt przez jeszcze tam inne auto. Jest trójkąt, było, było oznakowane. Awaryjne światła były włączone, trójkąt ostrzegawczy był wystawiony.
No tak jak widzimy tutaj stojący Iveco naprzeciwko nas, kierujący tego pojazdu wymieniał koło, prawidłowo oznakował trójkątem tą czynność. Z przeciwnej strony wyprzedzał jego, kierując samochodem ciężarowym marki Mercedes. Kierujący jechał na lewy pas drogi i z przeciwnej strony nie zauważył jadącego, wydaje się prawidłowo, Fiatem Doblo. No i doszło do zdarzenia.